Siemaneczko widzowie, z tej strony ja nagrywam dzisiaj odcinek. Jestem w ogóle tak nowym youtuberem. Kolega mi zrobił YouTube'a. Jestem na Kokscrafcie. I taki jest mój nick. Zagramy dzisiaj dwójki. Dwój, dw, dwójki. No, dobra. Dwójki dzisiaj zagram, ale na takim serwerze. Ale jestem sam. Dobra. Ale bym chciał tak swoim nagrywać, żeby mnie nauczył trochę budowania. No. Czy tam było 0 osób? Tak, było 0 osób. Dobra. Może na solo zagram 0. 15. 15. <coughs> Jestem trochę chory, widzowie, ale fajnego tutaj stropaka mam, żeby tak ten jakby co, jakiego Minecrafta używam, to Silver. Tak. Dobra, to czekamy na 16 osób i wtedy będziemy tutaj ten w PDS grać. To więc czekam. A tym tak w ogóle to ja wam powiem, że ja bo jeszcze nie było niku na YouTubie, który miał nick Czarnet. No, tak jak Bluet, B L U E D, a ja jestem 3 Aryny E E D, Czarnet, Czarnet. Dobra, czekamy na rozgrywkę 2 minuty. To tymczasem zrobimy sobie tutaj. Ludzi powkurzamy. Albo po prostu pójdziemy nie wiem gdzie. <coughs> Przepraszam widzowie, ale jestem chory naprawdę. Dobra.
Mam słabą myszkę, bardzo słabą. Dobra. To ja tutaj chcę pokazać wam jedno coś, co widziałem na kokscrafcie. Czekajcie. Tak, dobra. Zniszczymy to. Oj. Dobra. Potrzebuję... O. To. I patrzcie, ja się idę na dół. Widzicie? Oj. <laughs> Co to było? Co za przypadek? Haj. Młody podłoga. Co? Fajny nick. W ogóle podajcie nas pod komentarzem, jakie macie niki i swojego Discorda. To ja was chętnie zaproszę. O. <coughs> Dobra, 20 sekund. 14, 13, dobra. To ja się tutaj tymczasem spadnę. 1, 0, dobra. O, jesteś kimś. Siema. Eniu. Siema, Eniu. Siema. A, ja mam beda robić, okej. To ja beda zrobię, tylko mi zapłać. Bo ja tutaj za darmo beda nie obudowałem. Dobra. My już wełny nie mamy.
Dobra. Szybko zapewne zginiemy. To już czuję. Dobra, wiedziałem. Wbijaj na mój kanał. Dobra. Aha. O ja pierdolę. O mój Boże. O nie. Co zrobiłem? Dlaczego ja... Po co ja to zrobiłem? Tak w ogóle to była mój pierwszy, jak ja się odezwałem na tym. I moja pierwsza rozgrywka z wami. Jutro będę dalej nagrywał. I ja dzisiaj kończę. Ale jutro też będą filmy. Pozdrawiam wszystkich. E, do widzenia.